Rety, Miki! Po tej wytężonej pracy musisz być mega zmęczony.
Jejku, może pozwól nam sobie pomóc.
Ale lista musi być ogarnięta przez króla.
Lepiej przerzuć się już na listę zakazów, bo łasice próbują się tu wedrzeć.
Heja, myszaku! Do zobaczenia na szlaku!
Nie! Król musi robić wszystko samodzielnie. Zaraz rozprawię się z tymi łasicami. Hej! Czekajcie! Jestem waszym królem! Zwolnijcie! Dokąd biegniecie? Wracajcie! Aha! Mam was!
Siemka, Miki!
Pozwól nam wreszcie sobie pomóc. O wiele łatwiej będzie je znaleźć, jeżeli poszukamy razem.
Nie, ja się tym zajmę. Chyba wiem, dokąd się wybrały. Na królewską ucztę.
Jeżeli król Ludwik nie chce nas na swojej uczcie, musimy nawcinać się za wszystkie czasy, zanim tutaj wróci.
O, zdaje się, że nie powinno was tutaj być.
Coś ty za jeden?
Jestem Frajdek!
Hej, to my tutaj jesteśmy od sprawiania frajdy.
Stójcie, łasice! Natychmiast przestańcie ucztować i wyjdźcie!
A w życiu!
Wygląda pysznie, co, Pluto?
Tędy, szybko!
Macie oddać to żarcie!
Słyszeliście rozkaz króla?
Ale świetny chwyt, Miki!
Ten pies podsunął mi pomysł!
Uwaga!
Lecimy, Miki! Hej! Było blisko.
Au, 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 au.
Jak się miewa król?
O, hej, witaj, królu. <laughs> Chyba zniszczyliśmy twoją ucztę niespodziankę.
<laughs> Ale z ciebie głuptasek, wiesz? Uczta niespodzianka była dla was. W nagrodę za to, że już od tylu lat mnie rozśmieszacie. <laughs>
Co? Uczta na serio była dla nas?
To całkiem śmieszne, a? A złapię was!
<laughs> Dałem radę.
Przepraszam, że nie wykonałem wszystkich zadań, królu. Ciężko było je wykonać samemu.
Ale jak to samemu? Przecież wiadomo, że to niemożliwe. Kto w ogóle kazał ci je robić samemu?
Ty, królu!
Nie, poprosiłem cię tylko, żebyś dopilnował, aby wszystkie zadania były wykonane.
O, źle to zrozumiałem. O, rety, masz rację. Dobry lider pozwala, aby inni mu pomagali.
Na przykład teraz. Nie poradzimy sobie z tym przepysznym deserem bez pomocy naszych głodnych przyjaciół.
Pyszny pomysł!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.